Dzień dobry moi drodzy, czas na kolejny odcinek, w którym będę odnosił się do popularnych tweetów, które pojawiły się w ostatnim tygodniu. A czego mogły dotyczyć te tweety? Mogę tylko podejrzewać, co tutaj zostało mi, moi drodzy, podesłane. No to lecimy po kolei. Od razu przypomnę na wstępie, że warto zostawić subskrypcję na tym kanale, jeżeli interesują Was treści produkowane także między innymi przeze mnie, no to na tym kanale oczywiście też one się pojawiają i będą się pojawiały, a z tego co słyszałem, to sporo osób ogląda ten kanał po prostu bez subskrypcji, więc naprawdę zachęcam do kliknięcia właśnie tego przycisku. Oskar Mochnik. No i okej. Urban to najlepszy możliwy wybór z dostępnych polskich kandydatów. Może chociaż jemu uda się kupić szatnię i sprawić, że ta gra tej ekipy będzie jakoś wyglądała. Zasłużył sobie na objęcie reprezentacji. Ciężko mu życzyć źle. Więc ja tutaj odniósłbym się do e, wszystkich zdań, które napisał pan Oskar, którego również śledzę i sporo e, ciekawych tweetów właśnie ten pan produkuje. Ciężko mu życzyć źle, zgadzam się w pełni. To jest po prostu przeserdeczny gość, przesympatyczny gość. Jestem przekonany, że wiele osób po poznaniu Jana Urbana po prostu polubiłoby tego gościa. Czy to oznacza z definicji, że od razu dlatego, że ludzie by go polubili, musi nadawać się na stanowisko selekcjonera? Oczywiście, że nie, ale po prostu mówię, żeby go polubili. Czy zasłużył sobie na objęcie reprezentacji? To jest temat do bardzo szerokiej debaty. Natomiast biorąc pod uwagę wszystkich kandydatów, których my mieliśmy do wyboru, w zasadzie polskich kandydatów, bo obracaliśmy się wokół polskich nazwisk, nie ma co się oszukiwać, to trudno wskazać kogoś, skoro Maciej Skorża nie chciał, kto zasługiwałby bardziej. Tutaj można się zastanawiać ewentualnie Marek Papszun kontra Jan Urban. No my nie mamy tak szerokiej karuzeli trenerskiej jak Hiszpanie, Portugalczycy, że możemy sobie od tak po prostu wybierać spośród tych właśnie bardzo wielu szkoleniowców, więc na tle polskich trenerów jak najbardziej mogę podpisać się po tym, co powiedział Jan Urban w kanale sportowym, że zasłużył na to, żeby brać go pod uwagę, jak najbardziej. Czy uda mu się kupić szatnię? Jestem przekonany, że tak, bo do tej pory, jeśli chodzi o ten aspekt, to ten gość można powiedzieć, że był mistrzem. Sprawić, że gra tej ekipy będzie jakoś wyglądała. Czy uda mu się to sprawić? Mam wątpliwości, ze względu po prostu na to, że ta kadra jest przesłaba. To po pierwsze. Natomiast na pewno będzie starał się, żeby ta kadra jakoś wyglądała, ponieważ to nie jest trener defensywny. To znaczy, to jest trener, któremu bardzo zależy jednak na tym, żeby ten styl się zgadzał. I teraz y, pojawia się to pierwsze pytanie. Urban to najlepszy możliwy wybór z dostępnych polskich kandydatów. Jeśli chodzi o mnie, numer jeden Skorża, numer dwa Papszun, choć nie bez pewnych wątpliwości, numer trzy Jan Urban. Tak wygląda mój ranking, jeśli chodzi o polskich potencjalnych selekcjonerów. Natomiast wydaje mi się, że choć w przypadku Jana Urbana taką czerwoną flagą jest brak większej liczby trofeów, to by tak naprawdę najbardziej się tutaj przydało, czyli większa liczba Mistrzostw Polski czy Pucharów Polski, to jednak ja jego pracę w Górniku Zabrze, a najczęściej oceniając trenera odbijamy się jednak od tej ostatniej pracy, która była trudna, w skomplikowanych okolicznościach, też trudne relacje z Lukasem Podolskim. Tamta praca była jednak jednoznacznie pozytywna, dlatego mi jest trudno podchodzić do Jana Urbana w taki zero-jedynkowy sposób. Nie ma trofeów, to się nie nadaje. Kurczę, no a kto ma u nas trofea? No naprawdę, my nie mamy takiego wyboru jak, nie wiem, przed laty, kiedy Franciszek Smuda był wybrany także Na podstawie tego, co sądzili kibice, co sądziły media i tak dalej. Tak, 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 tak było. Świętej pamięci Franciszek Smuda wtedy cieszył się naprawdę dużym uznaniem, ale oprócz tego do wyboru był na przykład Henryk Kasperczak. No to nie są takie czasy. Marek Papszun jest człowiekiem do tej pory nieskalanym porażką, tak można powiedzieć, jeśli chodzi o Raków Częstochowa. Natomiast czy są pewne czerwone flagi? No są takie, że pracował w jednym miejscu i to w miejscu jednak ekstremalnie specyficznym, jakim jest Raków, budowany właśnie, można powiedzieć, od podstaw przez Marka Papszuna. Więc nie ma u nas trenera, który nie generowałby żadnych czerwonych flag. Natomiast moim zdaniem Jan Urban generuje ich stosunkowo niewiele. Czy to oznacza, że on się sprawdzi na stanowisku selekcjonera? Nie. Tylko po prostu, skoro mamy do wyboru pewne wąskie pole, no to trzeba się zastanowić po prostu, kto z tego grona najbardziej się nadaje. I moim zdaniem Jan Urban nadaje się, żeby postrzegać go właśnie jako top trzy polskich kandydatów do objęcia reprezentacji Polski. Słuchajcie, to jest moje zdanie. Czy jeśli ktoś mi zarzuca na przykład hurra optymizm, czy jakąś euforię, czy coś w tym stylu, bo takie komentarze też się pojawiły pod ostatnim odcinkiem, który nagrałem właśnie na temat Jana Urbana, to nie ma hurra optymizmu, tylko po prostu taka trzeźwa ocena sytuacji, że Jan Urban po prostu powinien być bardzo wysoko, na takiej zasadzie w top trzy. List otwarty Leszka Milewskiego do Jana Urbana. Zło przydarza się także <laughs> dobrym ludziom. I słuchajcie, paradoks całej tej historii polega na tym, że jak patrzymy na takich trenerów, do których mamy pozytywne podejście, typu, nie wiem, Jan Urban na przykład, lubimy go, na przykład cenimy jako trenera i tak dalej i myślimy sobie, że spotka go to zło, jak tu zasugerował Leszek w postaci prowadzenia reprezentacji Polski, no to jest jednak pewien paradoks, no bo najlepszy polski trener pro- powinien prowadzić naszą reprezentację, więc my w ogóle powinniśmy teoretycznie odrzucić takie myślenie, a jednak go nie odrzucamy, no bo widzimy, jak wygląda i reprezentacja, i Polski Związek Piłki Nożnej. Sam list otwarty w wykonaniu Leszka Milewskiego jest bardzo dobry. I tutaj przy okazji takie moje postscriptum a propos autora tego tekstu, czyli Leszka Milewskiego, którego oczywiście doskonale znam, bo przez kilka lat też mieliśmy okazję współpracować. Dla mnie Leszek to jest taki gość, który gdyby Wojciech Smarzowski kręcił film na temat polskiej piłki, to po pierwsze powinien wziąć Leszka jako konsultanta, jako człowieka, który mógłby nawet napisać scenariusz do takiego filmu, plus Leszek Milewski jest dla mnie takim dziennikarzem, który najlepiej oddaje martyrologię polskiej piłki. Dlatego ten list otwarty to jest coś, co na pewno warto przeczytać i pada to naprawdę bardzo wiele ciekawych konstatacji. Jedyne, z czym się nie zgodzę w kontekście tego, o czym napisał właśnie Leszek Milewski, to takie zdanie. Niech pan nie ma złudzeń, że ktokolwiek przykładowo będzie słuchał o jakichś pomysłach taktycznych. To jak podejrzewam podstawa pana obecnej pracy, jej serce, a nikogo to nie obchodzi. Mówię oczywiście o wejściu w te plany głębiej niż się wchodzi w nie przy weselnym stole o czwartej rano. Tutaj jakby do pewnego stopnia jestem się w stanie zgodzić, natomiast wydaje mi się, że też z każdym kolejnym rokiem świadomość polskiego kibica, także świadomość kibica reprezentacji Polski rośnie, że rośnie też wiedza właśnie na temat samego futbolu, więc ja osobiście chciałbym, żeby Jan Urban w pasjonujący sposób opowiadał właśnie o reprezentacji Polski, o taktyce, o swoim pomyśle na futbol, ale szczerze mówiąc, myślę, że tak będzie, dlatego że on już podczas swojej powitalnej konferencji przemycił wiele takich treści, przemycił wiele zapowiedzi a propos tego, jak ta reprezentacja będzie wyglądała. To znaczy oczywiście on tam nie opowiadał, wiecie, o jakimś poruszaniu się w półprzestrzeniach i tak dalej, bo tego nie oczekuje i tego chyba nikt normalny nie oczekuje od selekcjonera reprezentacji Polski, jeśli chodzi o konferencję. Ale fajnie byłoby, gdyby po prostu wytłumaczył w taki klarowny sposób, też zrozumiały dla kibica, który być może nie śledzi tych wszystkich analiz i tak dalej, na czym ma polegać futbol właśnie w jego oczach. Uważam, że gdyby w ten sposób Jan Urban postąpił, to być może troszkę w przeciwieństwie właśnie do Leszka Milewskiego, myślę, że to nikomu by nie zaszkodziło i myślę, że w taki sposób Jan Urban też by zaplusował. Zresztą pamiętam, że też kiedy Czesław Michniewicz wypowiadał się w taki bardzo transparentny, otwarty sposób na temat taktyki reprezentacji Polski, na temat różnych założeń i tak dalej, to odbiór tego typu wypowiedzi, tego typu narracji był jednak jednoznacznie pozytywny, więc nie sądzę, żeby trener Urban zaminusował właśnie prowadząc tego typu opowieści. Przechodzimy, słuchajcie, do kolejnego tweeta i oczywiście przypominam, moi drodzy, o subskrypcjach. Długość kontraktu. Tutaj Krzysiek Stanowski pyta, co to za różnica? Jak będzie mu dobrze szło, to będzie długo pracował, a jak źle, to krótko. Długość kontraktu ma znaczenie tylko przy wyliczaniu odprawy. Ta sytuacja była o tyle uderzająca, że w zasadzie takie historie się nie zdarzają, żeby ktoś nie zdradził długości kontraktu. W Hiszpanii na przykład generalnie kluby informują na przykład o tym, jakie piłkarze mają klauzule, przykładowo, ale to nie jest też norma, to nie jest tak, że każdy informuje. Coraz częściej na przykład kluby nie informują kibiców o stanie zdrowia poszczególnych piłkarzy, na przykład jaka to jest konkretnie kontuzja i na ile piłkarz może wypaść. To mnie szczerze mówiąc trochę dziwi, ponieważ pozostawia pole do interpretacji, ale ja trochę patrzę na Cezarego Kuleszę jednak jako polityka, który musiał mieć świadomość, mówiąc o tym, że nie wypowie się na temat długości kontraktu, że to wywoła pewną debatę. Czy to może podważyć Jana Urbana w oczach piłkarzy? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że piłkarze też w tym momencie są tak bardzo nacenzurowanym, że nie będą tak dokładnie analizować tego wszystkiego. Natomiast z drugiej strony zgadzam się ze Stanem o tyle, że Cezary Kulesza ma taką pozycję siły w negocjacjach z jakimkolwiek polskim trenerem, może wyłączając Skorżę, bo rzeczywiście przy Skorży było tak, że Kulesza od początku, ta, także poprzez Łukasza Wachowskiego wysyłał taki sygnał: Maciek jest moim numerem jeden, walczymy o Maćka, Maciek przyjdź do reprezentacji. Maciek odmówił, miał pełne prawo ze względu na swoje kwestie prywatne i tak dalej. Natomiast dziewiętnastu na dwudziestu polskich trenerów, gdyby dostało propozycję prowadzenia reprezentacji z umową na czas nieokreślony, którą można przedłużać albo można zakończyć tam, nie wiem, z miesięcznym czy trzymiesięcznym wypowiedzeniem, podpisałoby po prostu taki papier. No to pod tym się, pod tym ja się z kolei mogę też podpisać. Natomiast Cezary Kulesza trochę zaryzykował o tyle, że nikt w zasadzie nie postępuje w taki sposób, jak tutaj prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. To znaczy każdy jednak mówi o tej długości kontraktu. Nie wiem, wydaje mi się, że robienie z tego tajemnicy w tym momencie jest zbędne. Że gdyby powiedział po prostu, że mam kontrakt do wtedy i do wtedy, to, to byłoby okej. A skoro nie powiedział, to szczerze mówiąc obstawiam, że ta umowa jest po prostu bardzo krótka do końca eliminacji. Maciej Iwański. Michał Probierz ogłaszający kadrę na polu golfowym, czy Michał Probierz ogłaszający swojego następcę przed komunikatem P Z P N? Ten tweet jest taki, taki powiedziałbym, w stylu Michała Probierza, który lubi zagrać po swojemu i postąpić właśnie, można powiedzieć, wbrew tym kanonom marketingu i tak dalej, wbrew tym głównym założeniom. Być może chciał troszkę zagrać na nosie Cezaremu Kuleszy, ale z drugiej strony, słuchajcie, My w ostatnich dniach mieliśmy tyle programów na temat Michała Probierza, do czego z tego co widzę za chwilkę jeszcze będę miał okazję się odnieść, że Michał nie zdradził tu jakiejś wielkiej tajemnicy. I słuchajcie, ja w kontekście Probierza, jako że sam trener Urban zauważył, że ostatnio Michał obrywał przepotężnie, też w sposób zasłużony za wiele kwestii, myślę, że jak są takie okazje, żeby podnieść na kogoś kij, to nie trzeba szukać dodatkowych. I wydaje mi się, że prowadzenie jakiejś dodatkowej debaty a propos tego, czy Michał Probierz popełnił błąd, czy nie, słuchajcie, to są tak odległe didaskalia, które nie mają totalnie żadnego wpływu, żadnego znaczenia. No może nie powinien tego robić, może powinien, a być może jest po prostu na wakacjach i widział sto programów na temat Jana Urbana już w roli selekcjonera, że uznała, dobra, skoro robią tyle programów, to musieli go ogłosić. Nie róbmy wielkiego halo z czegoś takiego. Tak mi się wydaje, że tyle jest podstaw, żeby w ogóle dyskutować na temat Michała Probierza, że tego typu tematy już sobie odpuśćmy. Kolejny użytkownik, o i bardzo znany pan Michael. Czego oczekujemy po konferencji selekcjonera? Tak sobie będą luźną godzinkę o tym gadać. Powiem ci tak, ja nie jestem odbiorcą tych programów, ponieważ zdecydowanej większości tych programów nie oglądałem, więc w większości programów nie wiem, jakie tezy padały. Natomiast y, ja staram się patrzeć czasami na tego typu historie z drugiej strony. To znaczy, jeśli my dzisiaj mamy na przykład dwie takie platformy jak Meczyki i Kanał Sportowy, które rywalizują o widza. I Kanał Sportowy przykładowo rozpoczyna program, gdzie na grafice znajduje się selekcjoner, w tytule znajduje się selekcjoner, goście są pod selekcjonera, temat selekcjoner. I ten program ogląda tam kilka tysięcy ludzi live. Gdyby Meczyki w tym samym momencie wypuściły program pod tytułem Wisła Płock się zbroi, nowy napastnik Legii Warszawa, piłkarze Lecha Poznań kontuzjowani, gwarantuję wam, że przegraliby tę walkę na wyświetlenia. To jest koniec końców biznes. W tych platformach pracują ludzie, którzy ogólnie mają pojęcie o tym, jak zdobywać wyświetlenia właśnie w internecie. Więc wydaje mi się, że tutaj to o to chodzi. Trzeba oczywiście mieć sobie sporo kreatywności, żeby tak długo rozmawiać na temat selekcjonera, bo chyba każdy już na ten temat się wypowiedział. Natomiast moim zdaniem tutaj po prostu o tym wszystkim decyduje biznes i my możemy sobie śmieszkować i tak dalej, ale decyduje o tym po prostu stricte biznes. Jeśli ktoś robi kolejne programy na temat selekcjonera i widzi, że to się sprawdza, widzi, że to żre, że to ludzi cały czas interesuje, no to robi kolejne po prostu. No i tyle. Hajto dyrektorem nadawałby się. Tutaj mamy tweet odnoszący się <laughs> do wypowiedzi Bożydara Iwanowa. Dla mnie Tomasz Hajto byłby idealnym dyrektorem kadry, nie boi się mówić, nie da sobie wejść na głowę, zna dziennikarski świat od drugiej strony, więc mógłby poukładać niektóre elementy. Charakter Tomka wydaje mi się tutaj najbardziej pasujący. E, Pozwolę sobie nie zgodzić się z Bożydarem Iwanowem, moim kolegą, którego bardzo lubię i bardzo cenię. Nie wybrałbym Tomasza Hajty na dyrektora kadry. Myślę, że to nie jest odpowiednie stanowisko. Myślę, że Tomasz Hajto świetnie realizuje się po prostu w roli eksperta i myślę, że tutaj <laughs> warto po prostu postawić kropkę.
No i tyle. Ale mam nadzieję, że Tomasz Hajto jeszcze gdzieś wróci na przykład na karuzelę. Byłoby na pewno bardzo barwnie. To jest taka postać, która wnosi, nie ma co ukrywać, dużo kolorytu, ale nie widzę, szczerze mówiąc, tych cech, o których tutaj mówi Bożydar Iwanow, że one aż tak bardzo by się sprawdziły. Ciamciara. Co tam piszą we francuskiej prasie o Feio? Obrażał, groził, szokujące kulisy pracy trenera Dunkierki, który odszedł po trzech tygodniach. Ryzyko, które skończyło się fiaskiem, <laughs> traumą dla klubu przyzwyczajonego do rodzinnej atmosfery. W ogóle jakie mocne hasła. Skłamałeś, krzyknął trener w trakcie meczu towarzyskiego z Boulogne-sur-Mer. Tak zakończył się krótki pobyt Gonzalo Feio w Dunkierce. Wiecie co, ja czasem mam takie wrażenie, ostatnio przyszła mi taka refleksja, że Gonzalo Feio, bo to jest naprawdę bardzo inteligentny gość. Wydaje mi się, że I Q u Gonzalo Feio, wbrew niektórym akcjom, jest na bardzo wysokim poziomie. Jak widzę tego typu historię, mam nadzieję, że Gonzalo do tego wszystkiego się jeszcze odniesie. Jak widzę tego typu historię, jak widzę, przypominam sobie tę pamiętną akcję z Brøndby, to ja, kurczę, zacząłem się zastanawiać, czy on tego po prostu nie robi celowo po to, żeby było o nim głośno. Na takiej zasadzie, no bo inaczej, no dostajesz szansę nie w top pięć, no bo jednak w klubie z drugiej ligi francuskiej, ale w przedsionku tego top pięć, czyli prawdopodobnie masz tam cel, żeby awansować, ale możesz się fajnie pokazać właśnie na tym rynku. To pokazujesz się na tym rynku, stajesz się w pewnym momencie bardzo głośną osobą na tym rynku, ale trochę chyba nie w takim kontekście, jak planowałeś, więc nie wiem, ja nie wiem, czy Gonzalo robi to celowo, bo zmarnował trochę szansę, żeby zagrzać miejsce na francuskim rynku. Przecież ktoś te wszystkie informacje do L'Equipe wypuścił, a wypuścił te informacje nie tylko po to, żeby stricte uderzyć w Gonzalo Feio, ale też, żeby stanąć w obronie samej Dunkierki, która również tutaj została postawiona w położeniu niekonwencjonalnym. To znaczy Dunkierka pokazała się jako klub trochę karykaturalny. No bo jeżeli mówimy o klubie, który sięga po portugalskiego trenera, który do tej pory pracował tylko w Polsce, czyli od razu z definicji nietypowy ruch, a potem pozbywa się tego trenera po kilkunastu dniach, to wystawia fatalną opinię temu klubowi. Więc Dunkierka po to, żeby się bronić, po prostu wypuściła takie przecieki właśnie do L'Equipe. Ale z drugiej strony te przecieki też uderzają w Gonzalo Feio. Więc ja jestem ciekaw, słuchajcie, z której strony teraz będą latały te kule. Gdzie będzie odpowiedź? Z której strony będzie riposta? Bo Gonzalo Feio z jednej strony wypadałoby, żeby się bronił, z drugiej strony, jeśli on się zacznie bronić, no to rozpocznie się taka wojenka podjazdowa pomiędzy trenerem właśnie a klubem. I być może paradoksalnie Gonzalo zależy na tym, żeby zbudować sobie stereotyp takiego po prostu ekstremalnie wręcz krnąbrnego trenera. Bo jeśli w tym momencie Gonzalo przejmie na przykład jakiś, nie wiem, nie mówię, że wielki portugalski klub, ale taki klub tuż pod tymi wielkimi, to przecież jest oczywiste, że te wszystkie historie zostaną przypomniane. Może, kurczę, jemu na tym zwyczajnie zależy. Bo po tej akcji z Dunkierką to mi przyszło do głowy. No, że tego jest po prostu, to, to są sytuacje tak głośne, jednak tak charakterystyczne, które później będą bezpośrednio rzutowały na wizerunek tego trenera właśnie w mediach, czy w futbolu, czy w biznesie, że no przecież on musiał mieć tego świadomość. Musiał mieć tego świadomość. Więc może on to po prostu robi celowo. Może to jest taka polityka. Może on chce po prostu być postrzegany właśnie jako taki, miałem powiedzieć Jose Mourinho, ale do Mourinho też nie do końca to pasuje, bo Mourinho też nie kojarzył się z aż tak ekstremalnymi sytuacjami jak ta, czy nie wiem, odejście po kilkunastu dniach, czy coś w tym stylu. Nie wiem. Ja czasami, słuchajcie, jak zdarzają się takie, takie sytuacje, czy to w futbolu, czy w polityce przede wszystkim, ale futbol dzisiaj to jest też polityka, sytuacje skrajnie dziwne, nietypowe, niekonwencjonalne, takie czasami bez precedensu, to moja pierwsza myśl w głowie, czasami to jest pewnie błędne rozumowanie, jest taka, że ten gość musiał to zrobić celowo, bo to jest jednak zbyt ekstremalne, żeby nie robił tego celowo. Na takiej zasadzie. Jeśli Gonçalo chce budować sobie wizerunek y, takiego nieprawdopodobnie ekspresyjnego i krnąbrnego gościa, no to trzeba przyznać, że jest na dobrej drodze, a ja jestem w tym momencie nieprawdopodobnie ciekaw, gdzie on wyląduje za chwilkę. Szczerze mówiąc, to jest moja hipoteza, to jest moja taka czutka, wyłącznie intuicja, nie poparta w tym momencie żadnymi, nie wiem, plotkami czy spekulacjami. Obstawiam, że kolejnym miejscem pracy Gonçalo Feio będzie Turcja. Może się pomylę, może nie. Kiedyś, moi drodzy, kiedy Paulo Sousa przejmował reprezentację Polski, zwróciłem uwagę na to, że istnieje pewne zagrożenie, albo inaczej, że przy tych koneksjach, które obowiązują obecnie na rynku, istnieje szansa, że Paulo Sousa dostanie kiedyś propozycję pracy w klubie brazylijskim. To się w stu procentach potwierdziło. No to ciekaw jestem, czy będę miał taką czutkę, jeśli chodzi o typowanie także właśnie kolejnego portugalskiego trenera i jego przyszłości. Wydaje mi się, że Gonçalo Feio pasowałby po prostu do ligi tureckiej. Do takiej ligi, gdzie wydaje mi się, że tego typu sytuacje mogą być nawet nieskrytykowane, ale docenione. Dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieracie te wszystkie historie wokół Urbana, wokół Michała Probierza, także właśnie wokół Gonçalo Feio i tak dalej, i tak dalej. Czekam na wasze komentarze, zostawcie tutaj proszę lajka, subskrypcję, trzymajcie się, pa pa.